Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Chciałabym się dzisiaj z Wami podzielić informacją, którą zebrałam na temat wierzby białej. Jest to informacja, wydaje mi się, na tyle niesamowita, że większość ludzi, którzy o tym nie wiedziało, po prostu się <laughs> naprawdę mocno zdziwi. A zwłaszcza ludzie, którzy są fanami leczenia naturalnego i którzy mają na przykład skłonności do bólów głowy. Wspominam o bólach głowy, dlatego że kora z wierzby białej jest niesamowitą naturalną aspiryną. Działa ona właśnie lecząco na bóle głowy, na bóle nerwicowe i jest naprawdę świetna z tego, co właśnie się dowiedziałam. I będę to dzisiaj sprawdzać. Będę zbierać korę, dlatego że z niej właśnie pozyskujemy ten niesamowity specyfik. I pokażę Wam, jak korować gałęzie, jak powinno się to suszyć, w ilu stopniach, w jakiej temperaturze i tak dalej. Wracając jeszcze do wierzby białej. Wydaje mi się, że chyba każdy ją w życiu widział, dlatego że rośnie ona przy drogach, przy rozlewiskach, przy rzekach. I jej znakiem takim specyficznym są bazie kotki. Tak, takie małe, włochate kuleczki, które zakwitają razem z liśćmi, znaczy bardziej przed liśćmi. I to jest idealny moment właśnie, żeby zebrać korę z wierzby. Dlatego, że w momencie, kiedy już się pojawiają liście, to już się nie zaleca za bardzo zbierania tej kory, bo już nie ma takich właściwości. I korę powinno się zbierać na początku marca, no jeszcze tak na początku kwietnia uznajmy, ale to już tak sceptycznie bym do tego podchodziła. Tak, wygląda ona w ten sposób. Jest naprawdę duża, rośnie do 30 metrów. I szukamy właśnie takich dużych wierzb, dlatego że potrzebujemy na pozysk kory gałęzi, które mają coś około 2-4 lat, dlatego że to jest wtedy idealna grubość kory do suszenia i ma najwięcej właśnie takiej właściwości. Więc tak, ja już mam pobrane gałęzie i przejdę teraz do domu, gdzie one leżą i po prostu pokażę Wam, jak pozyskiwać z nich korę.
Jesteśmy już u mnie w domu, gdzie przyniosłam właśnie swoje gałęzie i gałązki. Tutaj przede mną leży akurat gałązka mała, razem z bazimi kotkami. I z niej mi się wydaje właśnie będę pozyskiwać korę. <laughs> Dlatego, że gałąź, nie gałązka, którą przyniosłam również ze sobą, jest już taka dość mniej poręczna. Mam w miarę mało miejsca tutaj na podłodze, więc będziemy okorowywać tą mniejszą. I do okorowywania naszej wierzby będziemy potrzebować tylko i wyłącznie scyzoryka. Ważne, aby był naprawdę ostry, dlatego że potrzebujemy się przebić przez wierzchnią warstwę kory aż w głąb. Im głębiej natniemy, tym łatwiej nam będzie później ją zdejmować. Będziemy mogli sobie wybrać moment, w którym chcemy zakończyć jej grubość. Także tak. Tutaj mam akurat zakończenie gałązki, która szła rozwidleniem od tej, którą tutaj trzymam. I będziemy nacinać to w ten sposób, naokoło. Najpierw nacinamy naokoło, mniej więcej coś około 20 cm długości. Najpierw nacinamy właśnie naokoło, w poprzek, a następnie nacinamy wzdłuż. Podważamy i zdejmujemy korę. Może jednak Wam pokażę mniej więcej, jak powinny wyglądać tutaj te nacięcia. A tutaj mamy jedno nacięcie, tak? Które wyszło mi dość krzywo i odeszła mi trochę kora. A tutaj mamy drugie nacięcie. Tak, no tutaj nie ma 20 cm, ale wydaje mi się, że to jest odpowiednia długość, dlatego że nie zatrzymałam tutaj odstępu 20 cm, dlatego że tutaj mamy kolejne rozgałęzienie i ciężej mi by było zdejmować z całego zaokrąglenia kory. Jeszcze tutaj pokażę Wam proces, jak mniej więcej to powinno wyglądać. Tutaj mamy to nacięcie, tak, podważoną korę z dwóch stron nożem. Ruchy nożykiem robimy takie, że wkładamy ostrze w ten sposób do kory, tak, na płasko i podważamy po prostu po kolei. W momencie, kiedy nam się zaczyna kora łamać w jakimś miejscu, podważamy ją do momentu, aż będzie się ładnie zaokrąglać i będzie nam fajnie odchodzić. Mi natomiast tutaj na przykład zaczęła się załamywać i muszę teraz wziąć scyzoryk i ją dalej podważać. To jest dość żmudny proces. Na przykład tutaj widzicie, mamy więcej niż 2 mm tej kory, ale plus jest taki, że możemy ją później od środka wyczyścić i zostawić samą warstwę wierzchnią.
Tutaj już mam okorowany kawałek. Jak widzicie. Wyszedł mi, wydaje mi się, że dosięga normę 2 mm. A i to jest ten okorowany kawałek. Szczerze mówiąc, myślałam, że to będzie łatwiejsze <laughs> do zrobienia. I w momencie, kiedy to zrobiłam, tutaj jest ta moja nieszczęsna kora. W ten sposób. Tylko niechcący wbiłam nóż pod złym kątem i po prostu mi pękła na pół. Ale tak, jest pozyskana. I teraz będę ją oczyszczać od środka, żeby właśnie była jeszcze cieńsza. Tylko że jak widzicie, to nie jest jakby najlepsza grubość do suszenia. Tak, tutaj mamy drugą. Więc tak, zajęło mi to mniej więcej coś około, może nie wiem, 2 minut pozyskanie czegoś takiego. Właśnie niestety mi pękło. Więc tak, pozyskałam mniej więcej jeszcze z 3 kawałki kory. Tak, tutaj zaczynałam, tutaj i stąd wzięłam jeszcze. I kolejne próby wyszły mi mniej więcej tak samo. Jednak nie są one połamane na pół, są przełamane delikatnie, ale się trzymają razem, tak, są zaokrąglone. Wszystko jest super. A ich czyścić w środku nie trzeba, dlatego że odeszły mi mniej więcej idealnie. Tak. I z takiego kawałka, omijając te wszystkie rozwidlenia, tutaj, gdzie po prostu kora by mi ciężko schodziła, jeszcze stąd oderwałam kawałek kory. Z takiej gałązki mniej więcej mi wyszło tyle kory. Tak. I tutaj to, co trzymam, to już jest mniej więcej ilość na coś około może z 10 herbatek, coś około tego. Tak, zaraz tutaj ogarnę i podam Wam wszystkie szczegóły na temat tego, jak to zaparzać, jaki odwar robić. I tak, i wracam do Was dosłownie za chwilkę z tym oto produktem. Ok, jestem z powrotem i teraz Wam przedstawię dosłownie wszystkie kwestie na temat właśnie kory z brzozy. Pierwsza kwestia jest taka, jak już wspomniałam o tym, jak ją zaparzać, to robimy z tego odwar. Odwar polega na tym, że robimy kąpiel wodną i dopiero wtedy w kąpieli wodnej zaparzamy naszą korę. I wygląda to w następujący sposób, że robimy odwar, sypiemy 1,5 łyżki stołowej tak, tej kory na całą szklankę i pijemy 2-3 razy dziennie po pół szklanki właśnie takiego naszego odwaru.
I jeszcze bardziej interesujące kwestie są takie, że pomaga to w schorzeniach reumatycznych, stanach pobudzenia nerwowego, właśnie w bólach głowy, przeciwgorączkowo i przeciwzapalnie. Także ja osobiście na przykład nie spodziewałam się, że zwykła kora z brzozy ma tyle właściwości, gdzie na ogół na te wszystkie dolegliwości byśmy musieli iść do apteki i kupywać na każdą inny lek. To tutaj mam po prostu zwykłą korę, tak? <laughs> I teraz tak, przechodząc do kwestii suszenia, że można było ją w końcu użyć, bo nie mogę się w sumie doczekać <laughs> rezultatów. A suszymy ją na słońcu bądź w temperaturze 40 stopni w przewiewnym miejscu. Jednak w zimie jest to bardzo ciężkie, żeby mieć przewiewne miejsce na przykład w domu, dlatego że no, raczej nikt nie chce przez cały czas ziębić mieszkania. Tym bardziej na słońcu, kiedy przez cały czas pada śnieg albo deszcz. Ja jednak stwierdziłam, że spróbuję to wysuszyć przy piecu. Tam jest coś około 40 stopni na górze. Wysuszę to właśnie przy piecu i pokażę Wam rezultaty w jakimś innym filmiku razem z zaparzeniem herbaty, jak to wygląda, jak smakuje. I tak. Jeszcze jedną fajną kwestią jest to, że taka zwykła kora z brzozy zawiera garbniki, 15% garbników. Jest to składnik ściągający, tak? Czyli opuchliznę i różne takie rzeczy. I 15% soli mineralnych. I kurczę, <laughs> mając do wyboru pójść do lasu i ściągnąć korę właśnie z gałęzi wierzby, albo iść do apteki i wydawać fortunę na różne leki, na coś, co potrzebujemy, żeby czuć się lepiej, żeby czuć się zdrowo, to uważam, że to jest o wiele <laughs> lepszy pomysł, żeby go wykorzystać, tak? I tak, dam Wam znać, czy naprawdę to działa. Na pewno to nie zaszkodzi, więc jak najbardziej polecam Wam spróbować. Ja teraz właśnie też będę to testować przez <laughs> najbliższe dni od suszenia. I tak, zobaczymy rezultaty. Dziękuję Wam bardzo za wytrwałość przy moim korowaniu drzewa, <laughs> gdyż robiłam to po raz pierwszy. I tak, i do następnego razu. Wierzby, wierzba.